Dzisiaj robimy wianek z lipy, który będziemy sobie chować i trzymać go do Bożego Narodzenia. Później pokażę Wam, w jaki sposób będzie można przerobić ten wianek na bożonarodzeniową dekorację. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Domowe Pasje Anki i zapraszam na wianek, który będzie przepiękny sam w sobie. Wykorzystam do tego nasionka lipy. Zobaczcie, że ja z tych gałązek usuwam wszystkie liście i tak naprawdę zostawię tylko te noski i te kuleczki przepiękne. Jeżeli macie dostęp do takiej lipy, to bardzo serdecznie Was zachęcam do zrobienia takiego wianka, bo nawet jeżeli później nam te listki troszeczkę się odbarwią i nie będą już takie bardzo zielone, tylko delikatnie nam tak pożółkną, to później pokażę Wam, jak przerobić ten wianek, żeby uzyskać przepiękny bożonarodzeniowy wianek, piękną dekorację. Także jeżeli macie taką lipę, macie taką możliwość, to zachęcam Was bardzo gorąco. Ten wianek jest ze specjalną dedykacją dla Renaty, którą też wylosowałam w ostatnim losowaniu. Także ten wianuszek już powędrował do Ciebie. Mam nadzieję, że z dniem jutrzejszym już będziesz go miała, także daj znać w komentarzu później, czy już doszedł. I mam nadzieję, że też będziesz go trzymać do świąt Bożego Narodzenia i później przystroimy taką lipę. Będziesz miała już podstawę, będziesz miała ten wianek, więc ja tylko pokażę, jak to później pięknie wszystko udekorować. W kolejnym filmie też wykorzystam lipę, dodam troszeczkę mchu, także też zrobię inną dekorację. Mam nadzieję, że pomysłów Wam nie brakuje na kanale. Staram się urozmaicać Wam, żebyście naprawdę miały w czym przebierać i kombinować swoje dekoracje, bo tak naprawdę ten kanał służy też inspiracjom. Więc jeżeli oglądacie, inspirujecie się, to wierzę też w to, że wpadają Wam do głowy Wasze własne też pomysły, bo na tym to wszystko właśnie polega. Czasami jest taki jakiś impuls, coś się zobaczy, coś się obejrzy i już nowe pomysły napływają do głowy, co można zrobić. Bardzo mi miło też jest, czytając komentarze, że zwracacie uwagę na rośliny, więc to jest też miłe. Teraz koło lipy nie można obojętnie przejść. Też za każdym razem zwracam na nią uwagę i co drzewo to inne kulki, inne noski. Także naprawdę znaleźć taką lipę z takimi dużymi kulkami to też jest wyzwanie, bo nie każda tak pięknie obrodzi, więc też nie wiem, czy to zależy od wieku lipy. Na pewno wpływ ma też i podlewanie, czy rośnie na ogródku, czy rośnie na zewnątrz, czy jest sucho, więc wszystko ma znaczenie.
Lipa jest bardzo dekoracyjna, więc jest to taki jeden z lipcowych, pięknych, pięknych takich roślin do dekoracji. Jeszcze pojawi się na pewno na kanale zboże, bo już dostałam informację, że mogłabym po zboże pojechać, więc mam nadzieję, że też szukałam zboża, bo nie miałam, ale już tutaj odezwały się do mnie pewne osoby, więc już mam propozycję, żeby przyjechać i zboże sobie zerwać, więc zobaczę, ale to już muszę specjalnie się wybrać. Więc ze zbożem mam nadzieję, że dekoracje też się pojawią, bo tak naprawdę to teraz to tylko już czas. Ja już niedługo jadę w góry, więc będę Wam też przesyłać filmiki z gór, bo nie ukrywam, że dla mnie też to jest pamiątka, więc mam nadzieję, że Wy też zobaczycie. Miło mi, że moje takie shortsy też Wam się podobają. Zawsze troszeczkę takiej prywatności Wam uchylę. Jak tam na wakacjach, co zwiedzamy, co jest pięknego do zobaczenia, co robimy, więc filmów do nagrywania w głowie jest mnóstwo. Tutaj zobaczymy, jak to będzie z tym czasem. Mam nadzieję, że trochę uda mi się nagrać nawet przed wyjazdem, więc postaram się tutaj Wam coś ponagrywać i zostawić też. Zobaczcie, lipa jest cudowna, przepięknie to wygląda. Sama w sobie jest bardzo dekoracyjna. Można tutaj też dodać taką delikatną trawkę, tak jak w poprzednim wianku dodawałam, naprawdę też będzie przepięknie wyglądać. Jeszcze, tak jak powiedziałam, pojawi się inna dekoracja z lipą. Macie też cały czas do dyspozycji noski, które są na drzewach, jeszcze widziałam, więc też warto zrobić sobie taki wianek, żeby go później przerobić na bożonarodzeniowy. Także to są te rośliny, które Wam polecam, które później bardzo fajnie można poprzerabiać, jak już nam trochę wyblakną i dotrzymają tak naprawdę do tej naszej zimy. Zobaczcie, jak się prezentuje ten wianuszek. Teraz to już wystarczy tylko wstążkę dodać i mamy wszystko gotowe. Jest naprawdę bardzo dekoracyjny sam w sobie. Tutaj nie ma nic więcej. Jest piękny, kulki robią robotę, naprawdę to się pięknie wszystko rusza, a jak zawieje wiatr, to już w ogóle naprawdę przepięknie ten wianek faluje na wietrze, więc ja uwielbiam lipę i bardzo gorąco Wam polecam. Mam nadzieję, że będziecie robić, będziemy później ją dekorować na zimę, także zbierajcie lipę, trzymajcie ją w ciemnym miejscu, wtedy jest najładniejsza najdłużej, jeżeli jest przechowywana w ciemnym, suchym miejscu. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Tutaj już paczuszka spakowana dla Renaty.
Ja Wam życzę miłego dnia i dajcie znać, co myślicie w komentarzu o tym wianku. Dziękuję Wam za dzisiaj, pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!